Dziś opowiem o czujniku zegarowym do otworów. Jest to tak zwany czujnik pulpitas. Czujnik ten ma bardzo mały zakres pomiarowy, około jeden i dwie dziesiąte milimetra. Jeden obrót i dwie dziesiąte. I to jest wszystko. Żeby uzyskać większe, większą skalę ustawiania bicia, możemy delikatnie tutaj tą końcówkę przesunąć w dowolne miejsce. O. I teraz widać, jak on jest tu wyprostowany. I jeśli potrzebujemy, to z powrotem możemy go tutaj przesunąć. Teraz możecie zobaczyć tutaj, jak wygląda skala na takim czujniku. Ona jest troszkę inna niż na normalnym czujniku. Ona jest tak jakby w lewo i w prawo. W lewo i w prawo. Czujnik ten mocujemy później w takiej drugiej specjalnej oprawce. O tu, jedną śrubką. I później możemy zamocować go na przykład w imaku tokarskim. I wtedy mamy na przykład kostkę kwadratową z wywierconym otworem. I wtedy nie możemy ustawić w żaden sposób powierzchu bicia. Wtedy, jeśli mamy już taki otwór wykonany, roztoczony na przykład, to wtedy za pomocą właśnie takiego czujnika możemy sobie ustawić bicie w otworze. Tylko na maszynie to by było troszkę łatwiej. Kiedyś Wam pokażę dokładnie na maszynie, jak to się wszystko dokładnie odbywa. Dzisiaj to chciałem po prostu pokazać, jak wygląda czujnik zegarowy pulpitas. Dziękuję.